Cześć, witajcie serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Stacja Emigracja. Dla tych, którzy są na moim kanale po raz pierwszy, to ja mam na imię Robert, mieszkam w Londynie już od prawie 20 lat, a kanał mój poświęcony jest sprawom imigracji i właśnie życiu poza granicami Polski, no w moim przypadku głównie w UK. Zanim przejdziemy do dzisiejszego odcinka, to jak zwykle zaproszę Was do zasubskrybowania, polubienia dzisiejszego nagrania, skomentowania oraz kliknięcia przycisku dzwoneczka, tak abyście zawsze byli poinformowani o najnowszym materiale na moim kanale. Na Wasze prośby z komentarzy z poprzednich odcinków, dzisiejszy będzie jednym z tych, gdzie opowiem Wam o osobistych przemyśleniach na temat życia w Wielkiej Brytanii, a konkretnie w Londynie, oraz na temat tego, ile należy tu w tej chwili zarabiać, aby móc spokojnie się utrzymać, no a do tego odłożyć jeszcze jakąś konkretną sumę pieniędzy. Nie oszukujmy się, bo przecież wszyscy przyjeżdżamy do Wielkiej Brytanii w mniejszym lub w większym stopniu z powodu kariery bądź zarabiania lepszych pieniędzy. Powiedzmy sobie szczerze, nikt chyba w tej chwili nie przyjeżdża już do Wielkiej Brytanii tylko i wyłącznie z powodu przeżycia jakiejś życiowej przygody. A to głównie dlatego, że kraj ten stacza się coraz bardziej i to, co wielu z nas, imigrantów z Polski, widziało jeszcze jakiś czas temu jako dobrobyt Wielkiej Brytanii, dawno już wyparowało. Więcej na ten temat możecie znaleźć w moich cotygodniowych wydaniach wiadomości z Wielkiej Brytanii, w których referuję najważniejsze wydarzenia, jakie miały miejsce tu w UK, tak aby oddać kontekst tego, co w tej chwili dzieje się w tym kraju. Także zapraszam do obejrzenia również tego segmentu. Ale wróćmy teraz do tematu dzisiejszej rozmowy. Pragnę podkreślić, że moja dzisiejsza analiza będzie jak najbardziej analizą subiektywną z punktu widzenia osoby, która żyje w Londynie. Oczywiście, że moje spostrzeżenia mogą znacznie odbiegać od tych, jakie wy, jako moi widzowie, możecie posiadać względem życia w UK. Będzie to oczywiście zależało od wielu czynników, na przykład miejsca zamieszkania, pracy, wysokości zarobków, siatki znajomości i przyjaciół, jaką sobie zbudowaliście żyjąc na emigracji i wielu innych czynników. Ja skupię się głównie na życiu w Londynie oraz na tym, ile należy tutaj zarabiać, aby móc żyć w miarę normalnie, no i jeszcze coś odłożyć. Dla kontekstu tylko dodam, że istotne jest również to, z jakiego miejsca w Polsce przyjechaliśmy do Zjednoczonego Królestwa oraz to, co za sobą zostawiliśmy, bądź jakie są perspektywy naszego powrotu do kraju. No dobrze, to zacznijmy od mieszkania, ponieważ, no wiadomo, jest to zazwyczaj największy wydatek, z jakim musimy się liczyć, żyjąc na emigracji. Czy to pod względem wynajmu, a więc czynszu, jaki płacimy, czy też pod względem kredytu, jaki musimy uiszczać do banku. W obu tych przypadkach należy zarabiać odpowiednio, aby móc pozwolić sobie no na trochę lepszy standard życia. Choć tutaj bardzo ważne jest podkreślenie, że w tej chwili w Londynie, i podkreślam to, mam zasadniczo na myśli Londyn, koszty wynajmu są astronomiczne. Dzisiaj za zwykły pokój w mieszkaniu dzielonym z innymi współlokatorami często należy zapłacić nawet 800 funtów miesięcznie wzwyż. Jest to bardzo wysoka kwota, która jeszcze przed pandemią pozwalała na wynajem na przykład kawalerki. Jeżeli natomiast szukamy wynajmu mieszkania jedno- bądź nawet dwupokojowego, no to musimy liczyć się z naprawdę wysokimi kosztami. Obecnie w strefie czwartej bądź trzeciej w Londynie jednopokojowe mieszkanie kosztuje nawet ponad 1500 funtów miesięcznie, nie wliczając naturalnie opłaty za rachunki, np. council tax, a czasami nawet tak zwany service charge. Przekrój wynajmu jednopokojowego mieszkania według danych statystycznych przekazanych mi przez ChatGPT wynosi od 1500 do nawet 2200 funtów miesięcznie. Oczywiście możecie wynająć na przykład pokój za 600, 700 czy 800 funtów, co jest połową wcześniej wymienionej kwoty, no ale musicie liczyć się z tym, że macie dzieloną łazienkę, ubikację, kuchnię oraz salon z innymi lokatorami. Jeżeli jesteście osobą młodą, która dopiero przyjeżdża do Wielkiej Brytanii, no to jest to jeszcze rozwiązanie, które może się w waszym wypadku sprawdzić. Natomiast prawdopodobnie większość z nas wolałaby jednak mieszkać samemu, bez potrzeby współdzielenia przestrzeni życiowej z nieznanymi nam ludźmi. Oczywiście jest możliwość wynajmu czegoś znacznie taniej w dalszych strefach Londynu, na przykład w piątej czy szóstej, no ale wówczas musimy doliczyć koszty dojazdu, na przykład do strefy centralnej, jeżeli akurat w niej pracujemy. Dodatkowo należy wspomnieć, że w Wielkiej Brytanii, zwłaszcza w kwestii Londynu i innych dużych aglomeracji, powstaje coś, co nazywa się mega commutes, a co po polsku oznacza wielkie dojazdy. No jest to po prostu wydłużony czas dojazdu, jaki młodzi profesjonaliści muszą ponieść, aby móc pracować w Londynie przy jednoczesnej niemożności wynajęcia mieszkania blisko swojego miejsca pracy. To powoduje to, że mieszkania pod wynajem, które są oddalone nawet dość znacznie od centrum Londynu, stają się również coraz droższe, ponieważ popyt na nie się również zwiększa. Ale okej, zostawmy kwestię wynajmu za nami i przejdźmy do kolejnego stałego wydatku, jaki każdy mieszkaniec Londynu musi ponieść. Mam tutaj na myśli transport. Jeżeli chodzi o dojazdy w Londynie, to absolutnie nie opłaca się tutaj posiadać swojego własnego samochodu. Nie mówię już o samym kupnie czy nawet tankowaniu paliwa, ale o strefach tak zwanego ULEZ oraz o opłatach, jakie należy uiszczać w celu wjazdu do centralnego Londynu. Z tego właśnie powodu większość ludzi przechodzi na transport publiczny, czyli na autobusy lub metro. Oczywiście w przypadku, kiedy mieszkamy w czwartej, piątej bądź szóstej strefie, wówczas musimy wziąć pod uwagę również pociągi podmiejskie.
No ale załóżmy, że mieszkamy nie dalej niż strefa trzecia. Jeżdżąc metrem musimy liczyć się z wydatkiem 210 funtów i 60 pensów na tzw. Travel Card, obejmujący strefę pierwszą do trzeciej, który upoważnia nas do przejazdu nieograniczoną ilością autobusów oraz metrem. Jeżeli nie zależy nam na czasie i nie przeszkadza nam dłuższy okres dojazdu, no to możemy wybrać popularny Bus Pass, czyli miesięczny bilet na autobus w wysokości 94 funtów i 90 pensów. Jeżeli natomiast dojeżdżamy pociągiem, to koszty gwałtownie wzrastają, ponieważ zależy to od tego, jak daleko mieszkamy. I znam tutaj ludzi, którzy dojeżdżali do Londynu właśnie pociągiem, co kosztowało ich nawet 5 bądź 6 tysięcy funtów rocznie. Ok, czyli odhaczyliśmy sobie dojazdy, co jest, tak jak mówiłem, drugim wydatkiem, jaki jest ponoszony miesiąc w miesiąc. Teraz zajmijmy się jedzeniem. Na wstępie tylko powiem, że koszty jedzenia bardzo wzrosły tu w Wielkiej Brytanii. Brytyjczycy nazywają to cost of living crisis, czyli kryzysem życia, który wiąże się właśnie z wysokimi kosztami, przede wszystkim związanymi z jedzeniem i opłatami za media. Naród brytyjski od wielu lat, a może nawet do dekad, przyzwyczajony był do tego, że siła nabywcza funta dawała im przewagę w zakupie różnych produktów. Każdy, kto wcześniej mieszkał w Londynie, może Wam powiedzieć i pewnie się ze mną zgodzi, że wejście do restauracji, do TK Maxx, na zakupy czy do sklepu spożywczego nie było widziane jako wydatek, z którym należało się aż tak bardzo liczyć. Jeszcze przed pandemią moje na przykład tygodniowe wydatki na jedzenie zamykały się w granicach 50, może 60 funtów. I to było wtedy, kiedy sam gotowałem sobie obiady. A więc mówimy o zapotrzebowaniu w zakupach na 3 posiłki dziennie. Dzisiaj, mówiąc o gotowaniu w domu, w moim przypadku byłby to koszt około 100 funtów tygodniowo, a może i nawet więcej, jeżeli doliczamy jeszcze zakup chemii. Ja mam akurat takie szczęście, że w budynku, w którym pracuję, restauracja pracownicza ma naprawdę dobre obiady i śniadania, a dodatkowo koszty są częściowo pokrywane przez firmę, a co za tym idzie, koszt obiadu zamyka się w granicach 6-6,5 funta. Daje mi to naprawdę olbrzymie oszczędności, bo przy pięciodniowym tygodniu pracy obiady wynoszą mnie zaledwie 30, może 35 funtów tygodniowo. Pozostają mi więc wydatki jedynie na śniadanie bądź kolację, które jem w domu. I tutaj śniadania w sumie często zjadam również w pracy, bo jakoś po prostu nie umiem najeść się zaraz po przebudzeniu, więc jest mi po prostu łatwiej zjadać śniadanie w pracy, które kosztuje mnie od funta 10 pensów do maksymalnie 3,5 funtów dziennie. Niemniej jednak zakupy spożywcze w Londynie i chyba w całej Wielkiej Brytanii znacząco wzrosły, co jak już mówiłem jest olbrzymią bolączką Brytyjczyków nieprzyzwyczajonych do wysokich cen za podstawowe produkty żywieniowe.
Ok, to podsumujmy to teraz tak na półmetku tego rozliczenia. Póki co wydaliśmy powiedzmy 1500 funtów na jednopokojowe mieszkanie lub około 1000 na kawalerkę. Do tego dochodzi 200 funtów za metro i około 500 funtów miesięcznie za jedzenie. Z tym jedzeniem to tak zaokrągliłem już w górę, no bo każdy czasami ma ochotę wyjść do restauracji, zamówić coś na wynos, a nie zawsze koniecznie musi stać nad garami. Przy wynajmie jednopokojowego mieszkania nasze wydatki są w tej chwili na poziomie 2200 funtów miesięcznie. Do tego należy doliczyć opłaty za media i inne dodatki, jak na przykład internet, telefon komórkowy, siłownię, opłaty za elektrykę czy na przykład opłatę za wodę. Jeżeli chodzi o internet, to taki najtańszy chyba jest pewnie gdzieś w granicach 25 funtów miesięcznie. Jeżeli chodzi o telefon, no to jeżeli kupujemy aparat za gotówkę, to miesięczna opłata za abonament to około 30 funtów. A gdzie tutaj mamy w tym momencie nielimitowany internet, połączenia i SMS-y. Naturalnie koszt ten wzrasta, jeżeli kupujemy telefon na raty. Wówczas 25-30 funtów zamienia się w jakieś 60-75 funtów miesięcznie, no bo po prostu płacimy dodatkowo tą ratę za sam telefon komórkowy. Jeżeli chodzi o elektrykę i wodę, to mogę Wam podać tylko medianę, którą otrzymałem jako odpowiedź z ChatGPT, ponieważ uwierzcie mi, ale przez 20 lat mieszkania w Londynie moje wszystkie mieszkania zawsze miały wliczone koszty mediów w całościowy czynsz, co pozwala mi na ogrzewanie mieszkania ile mi się podoba i zużywanie wody również tyle, ile mam na to ochotę. Jako że i tak w większości dnia nie mam mnie, bo jestem albo w pracy, albo na siłowni, no to akurat mój landlord nie może w tej kwestii narzekać. Tutaj znów ChatGPT podpowiedział mi, że średnia opłata za wodę i ścieki dla jednoosobowego mieszkania to około 40 bądź 50 funtów. Natomiast elektryka to kolejne 57 funtów miesięcznie. Z góry mówię, że podaję Wam dane, które są średnią, jaka została mi przedstawiona przez ChatGPT, no bo po prostu nie jestem w stanie podać Wam tych wydatków ze swojego punktu widzenia, bo sam nigdy ich nie posiadałem. No okej, to doszliśmy do tego, że mamy póki co 1200 za kawalerkę, 200 za metro, 500 za jedzenie, 25 za internet, no liczmy, że około 65 za ten telefon, no bo tutaj mam na myśli abonament, jak i również ratę zakupu telefonu, 50 funtów za wodę, 50 za elektrykę, daje nam to razem już prawie 2100 funtów. No, trzeba by dodać jeszcze jakieś mniejsze wydatki, no bo przecież człowiek również chce żyć, a nie tylko pracować i spać. Siłownia to koszt około 20 do nawet 200 funtów, w zależności od tego, jaki standard wybierzemy. No ale przyjmijmy, że płacimy gdzieś pomiędzy, czyli 75 funtów miesięcznie. Czyli nie korzystamy z najtańszej, najbardziej zawalonej ludźmi siłowni typu Easy Gym albo The Gym, ale też nie chodzimy do czterogwiazdkowego klubu Virgin Active. Podliczając zatem te wszystkie miesięczne stałe koszty, no to mamy już 2175 funtów miesięcznie.
I teraz jak to się ma do zarobków w Londynie? Więc minimalna kwota wynagrodzenia w Londynie osoby pracującej na pełen etat miesięcznie według danych statystycznych wynosi 1953 funty i 60 pensów. Czyli przy minimalnym wynagrodzeniu nie jesteś w stanie zapłacić tych wszystkich opłat, jakie wcześniej wyliczyłem, jeżeli oczywiście chcesz mieszkać sam w kawalerce. Jeżeli wynajmiesz pokój, to pewnie zmieścisz się w wynagrodzeniu, ale raczej nic już nie odłożysz. Jeżeli patrzymy na średnie miesięczne wynagrodzenie w Londynie, to jest ono na poziomie pomiędzy 2300 a 2500 funtów miesięcznie. Czyli zarabiając górną kwotę 2500 funtów, jesteśmy w stanie zapłacić za wszystko, co wcześniej wymieniłem i odłożyć jakieś 325 funtów miesięcznie. No i teraz należy się zapytać samego siebie, czy 325 funtów miesięcznie odłożone warte jest emigracji do innego kraju. W moim przypadku z całą pewnością nie byłoby warte. Ale tak jak mówię, każdy podchodzi do tego inaczej. Dla jednej osoby 350 funtów odłożonych, czyli około 1500, czasami może 1700 w zależności od kursu waluty brytyjskiej, no to jest całkiem spora kwota. Dla kogoś innego może być ona zupełnie niewarta siedzenia na emigracji. Ale pójdźmy teraz dalej i sprawdźmy, jaki jeszcze potencjalnie możemy mieć wydatki mieszkając za granicą. No bo te, które wymieniłem wcześniej, to absolutna podstawa. No może poza siłownią i tym domowym internetem. Każdy z nas chce wyjść na przykład do kina, do restauracji czy do muzeum, albo po prostu do sklepu kupić sobie nowe buty czy jakiś nowy ciuch. Jeżeli chodzi o zakupy tego typu produktów, to Wielka Brytania również staje się bardzo, bardzo droga. Jeszcze kiedyś kupując na przykład buty Nike i płacąc za nie 120, 110 czy 130 funtów, no to zazwyczaj kupowało się już model z tej wyższej półki. Dzisiaj wchodząc do takich sklepów jak JD Sports czy Nike, zwykłe modele potrafią kosztować 130 czy 150 funtów i mówię tutaj oczywiście o produktach markowych. A kontekstu podam tylko, że jest to cena biletu do Polski, często nawet w dwie strony, jeżeli na przykład lecimy w mniej popularnych okresach. Podobnie jest z ciuchami. Wczoraj po pracy, jako że miałem trochę doła, postanowiłem wybrać się do TK Maxa, w którym bardzo często kupuję ciuchy. Przede wszystkim dlatego, że jest tam duży wybór różnych produktów i można kupić od koszul przez podkoszulki do swetry, a nawet kurtki, więc nie muszę biegać po różnych sklepach. A po drugie, jest tam po prostu troszeczkę taniej, wiadomo. Ostatnimi czasy, przeglądając, co można znaleźć na wieszakach, również dostałem szoku cenowego. 20 funtów za t-shirt to już w tej chwili norma. 40-50 funtów za bluzę czy swetr powiedziałbym, że to tanio. A prawda jest taka, że to już jest dość drogo. Jeszcze jakiś czas temu, wybierając się do TK Maxa czy na Oxford Street, widziało się ludzi wychodzących ze sklepów z całymi tobołami zakupów. Dzisiaj jest to już raczej rzadki widok.
Londyńczycy po prostu zaczęli zaciskać pasa, ponieważ wszystko staje się niemiłosiernie drogie. Dokładnie tak samo, jak ma to miejsce w Polsce. Kiedy mówimy na przykład o wyjściu do restauracji typu Oaxaca czy Nando's, patrzymy na wydatek 25 funtów od talerzyka na osobę. Jeżeli chodzi o kino, to owszem, bilet na film kosztuje na przykład 7 funtów w kinie w trzeciej strefie, ale w centrum jest to już koszt 15 funtów. Do tego należy doliczyć jakąś kolę, popcorn, to kolejne 15 funtów. Nic dziwnego, że kina w Londynie świecą pustkami. Ludzie wolą zapłacić 5,99 funta za Netflixa niż 15 funtów za bilet do kina. A co mądrzejsi i cwańsi używają nielegalnego streamingu do oglądania najnowszych produkcji za darmo. Czyli teraz wróćmy pokrótce do tego, ile należy zarabiać, aby móc tu trochę lepiej oszczędzić. Co mam na myśli, mówiąc trochę lepiej oszczędzić? No, myślę tutaj, że trzeba na to patrzeć w kategorii 500 funtów miesięcznie wzwyż. Dlaczego akurat taką kwotę podałem? Dlatego, że jest to mniej więcej połowa pensji, jaką w Polsce można przeciętnie zarobić. Oczywiście są ludzie, którzy zarabiają znacznie więcej, są ci, którzy zarabiają minimalną krajową, ale zdaje się, że mediana w Polsce, taka mediana zarobków brutto, to około 6,5 do 7 tysięcy złotych. No więc trzeba liczyć, że na rękę wychodzi 4,5 do 5 tysięcy. Aby wyjazd za granicę nam się opłacał, moim skromnym zdaniem należy być w stanie odłożyć chociaż połowę tego, co w Polsce by się normalnie zarabiało. Przy jednoczesnym uwzględnieniu, że w Polsce nie bylibyśmy w stanie tej kwoty zaoszczędzić przy po prostu polskich zarobkach, tak? No bo jeżeli ktoś zarabia 5000 zł na rękę i jest w stanie odłożyć 2,5 tysiąca złotych miesiąc w miesiąc, no to jest to 500 funtów zaoszczędzonych w Wielkiej Brytanii. No po prostu nie byłoby to wystarczające, aby tutaj przyjeżdżać. Moim skromnym zdaniem, i tutaj możecie się ze mną zgadzać bądź nie, wynagrodzenie, jakie w Londynie należy dostawać, aby opłacało się tutaj żyć, no i siedzieć na tej całej emigracji, powinno być w granicach 3,5 tysiąca funtów miesięcznie netto. Myślcie co chcecie, ale takie jest moje osobiste zdanie. I oczywiście mówię tutaj, że takie wynagrodzenie powinno być przy opłatach takich jak wcześniej wymieniłem i to bez posiadania samochodu, no bo wówczas dochodzą dodatkowe koszty. Podsumowując, Londyn i Wielka Brytania powoli przestają być już Eldorado. Wielu z Was w komentarzach zapewne powie, że już dawno UK przestało być takim Eldorado. Dla mnie jeszcze jakoś się tutaj opłaca, ponieważ zarabiam wystarczająco dużo, by móc odłożyć połowę swoich miesięcznych zarobków, co jest naprawdę rzadko spotykane. Gdybym nie był tego w stanie zrobić, to zapewne wróciłbym już do Polski. Jedną istotną kwestią, jakiej tutaj nie poruszyłem, to oczywiście czas.
Czas, moi drodzy, jest najdroższym towarem na świecie. Czasu się nie kupi, nie wygra i nie przedłuży. Biorąc pod uwagę to, że nie wiemy, ilu lat dożyjemy, no trzeba brać pod uwagę to, ile lat spędziliśmy na emigracji i czy chcemy dalej na niej pozostać. Czy może już po prostu czas wrócić do domu i podejść do życia z innej perspektywy, aniżeli tylko robienie pieniędzy i ich oszczędzanie. Oczywiście każdy musi sobie odpowiedzieć na to pytanie samodzielnie, bo każdy z nas ma inne priorytety, ambicje i życiowe cele. Coś, co zapewne pojawi się w komentarzach pod dzisiejszym nagraniem, to również standard życia. Wielu Polaków patrzy na Wielką Brytanię jak na Sodomę i Gomorę, a zwłaszcza na Londyn jako miejsce brudne, zaniedbane, swoisty dziki zachód, ale w złym znaczeniu tego słowa. I tak faktycznie jest. Londyn zmienia się nie do poznania i nie jest już tym otwartym i przyjaznym miastem, jakim był jeszcze kilka lat temu, a na pewno nie jest już taki, jaki był wówczas, gdy ja tu przyjechałem po raz pierwszy. Wracając do Polski w 2022 roku, przeżywałem straszne załamanie z powodu opuszczenia Londynu. Czułem się Londyńczykiem z krwi i kości, pomimo tego, że się tutaj nie urodziłem. Posiadałem już wówczas brytyjskie obywatelstwo i byłem w tym mieście 17 lat. Dlatego moja gwałtowna przeprowadzka do Polski sprawiła, że naprawdę tęskniłem za tym miastem. Natomiast dzisiaj, po 2,5 latach ponownego pobytu w Londynie, zmiany, jakie tutaj następują, powoli zaczynają mnie coraz bardziej przeszkadzać, coraz bardziej irytować mnie, a to doprowadza do frustracji i coraz większej chęci powrotu do Polski. Oczywiście na przeszkodzie stoją jak zwykle finanse. Dylemat każdej osoby mieszkającej za granicą jest zawsze taki sam. Z jednej strony ciągnie nas z powrotem do domu, do rodziny, do przyjaciół i do korzeni, a z drugiej strony zatrzymuje nas sprawa finansowa, a często również rozwój zawodowy. Pytanie, jakie przed nami stoi, to który z tych dwóch dylematów zwycięży i przeciągnie nas na swoją stronę. Ponoć w wieku 40 lat ludzie przechodzą nie tylko kryzys wieku średniego, ale również zmianę podejścia w myśleniu. Pewnie wielu z Was zada mi pytanie w komentarzach, czy to oznacza, że chcę wrócić do Polski już na stałe? Odpowiedź to zapewne tak, ale to kiedy to nastąpi, pozostanie na razie moim małym sekretem. Mogę Wam natomiast obiecać na pewno, że będziecie o tym informowani na bieżąco i kanał ten dalej będzie traktował o życiu w Wielkiej Brytanii, a być może w przyszłości o powrocie do Polski. Moi drodzy, dajcie znać, co sądzicie o dzisiejszym nagraniu, czy podobają Wam się tego typu odcinki, gdzie analizuję życie na emigracji i czy zgadzacie się w pewnym sensie z tym, co dzisiaj powiedziałem. Bardzo chętnie poczytam również Wasze komentarze, jeżeli macie zupełnie odmienną ocenę sytuacji w Wielkiej Brytanii i dochodzicie do zupełnie innych wniosków. Do tego oczywiście zapraszam do komentowania, polubienia i zasubskrybowania do mojego kanału. Na dzisiaj z mojej strony to tyle. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia już wkrótce na kanale Stacja Emigracja. Cześć!